A teraz chyba największy kaliber. Ciężarowe kampery ekspedycyjne, również polskiej marki Ebacamp. Tutaj obok nas stoi przegigantyczny samochód wyprawowy. Na bazie samochodu ciężarowego stworzony niesamowity kamper. Zaraz Wam go pokażemy w przebitkach. My jesteśmy w takim kamperku, jakie, jakiego my dla siebie szukamy, ale Państwo właśnie idziecie w stronę wyprawowców, takich hardkorowych samochodów.
No raczej małym, tak? To jest Integra. Mhm. Dokładnie, od kilku lat na tym się skupiamy tak właściwie. Małe samochody robimy gdzieś tam w międzyczasie po prostu, kiedy mamy jakąś chwilę wolną. Natomiast w dużej mierze dziewięćdziesiąt procent czasu naszego poświęcamy na duże samochody, tak? Duże wyprawówki.
Ale to już nie jest dla każdego, prawda? No bo tam próg wejścia finansowy pewnie też jest dużo wyższy.
No, na pewno jest kwestia finansowa, takim jak gdyby po prostu pierwszym takim elementem, który po prostu no, wiele osób po prostu jak gdyby z tego rezygnuje. No i też kwestia gabarytu tego samochodu. Też nie każdy sobie na to może pozwolić, ponieważ tak, prawo jazdy typu C musi być, to jest jedna kwestia.
Mhm.
Druga kwestia, przechowanie tego samochodu później gdzieś po prostu, no to też jednak jest kubatura wielka, tak? Od podstaw ten samochód jest budowany przez nas całkowicie, od początku do końca, tak?
Ale możemy sobie na pewno tam więcej pozwolić, bo na przykład zbiornik wody w takim kamperze, ile tutaj jest litrów?
Tak, oczywiście. Tutaj jest sto pięćdziesiąt wody, wody czystej, a tam będzie wody czystej, akurat w przypadku tamtego samochodu chyba około sześćset jest litrów, tak?
A tam? O, to kurczę, to jest tydzień czasu, tydzień czasu niezależny.
Woda czysta. Tutaj mamy dokładnie woda brudna, tutaj mamy około y, osiemdziesiąt litrów wody brudnej, tam mamy wody brudnej dwieście litrów, dwieście pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, musiałabym sprawdzić, tak? Do tego tam dochodzi jeszcze woda czarna, tak? Ponieważ tam toaleta jest zbierana też w zbiorniku, tak? Mało tego, tam jest system.
Czyli tam można powiedzieć, mamy szambo.
Mamy szambo, mamy szambo, tak? Mamy tam szambo. E, oprócz tego woda szara wpływa do wody czarnej, bo ponieważ po prostu przepłukuje nam ten zbiornik. Także po prostu tam jest kilka takich różnych systemów, po prostu budowa tamtego samochodu naprawdę jest skomplikowana. Powiedziałabym, że to jest bardziej skomplikowane niż budowa domu.